Trzy rzeczy, które robią supermarkety, o których nie miałeś pojęcia, przez co wydajesz u nich więcej pieniędzy, a oni więcej na tobie zarabiają. Numer jeden to są ceny. Ustalają ceny typu dziewięć czterdzieści dziewięć, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. Kiedy coś kosztuje powyżej dziesięciu złotych, to ludzie się cofają. Ale gdy jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to ludzie kupują. I to jest podstawowa manipulacja, przez co ludzie wydają więcej pieniędzy w sklepach, a oni więcej zarabiają. Przyjrzyj się końcowi sklepu. Dlaczego tam są najważniejsze produkty, które potrzebujesz kupić? Dlatego, że musisz przejść przez cały sklep, żeby je zdobyć. Dlaczego? Bo po drodze, idąc na koniec sklepu, wrzucisz więcej niepotrzebnych rzeczy, bo je zobaczyłeś, emocje zadziałały, no i je wziąłeś. I trzecia rzecz, że doskonale wiedzą o tym, że ludzie idą na zakupy, ale w większości przypadków nie wiedzą, co mają kupić, dlatego przed sklepem stawiają duże koszyki po to, żeby zmanipulować tobą, żebyś mógł ten koszyk krok po kroku zapełnić, aż wydasz u nich więcej pieniędzy, niż jakbyś posiadał mniejszy koszyk. Dlatego jeśli nie chcesz tracić pieniędzy, to idź do sklepu z listą zakupów, kup konkretnie co potrzebujesz i nie daj się zmanipulować tym, co widzisz na obrazkach, czy na regałach i tak dalej, że wydasz więcej niż powinieneś, potem wrzucisz do kuchni, do półki i nic z tym nie zrobisz przez kolejne miesiące, bo znam takie osoby, które kupują więcej niż potrzebują. Zwróć uwagę przy kolejnych zakupach na to, co powiedziałem i daj znać w komentarzu, co myślisz.